Już zurbanizowanego i miasta, to y, powinniśmy się tak naprawdę ubierać wygodnie. Jak rozpalamy ogień, jesteśmy w stanie sobie zebrać do tej pierwszej rozpałki trochę chrustu. Wkładam w jedną kieszonkę całą pełne, pełną
Kapturze można przenosić wodę, więc to też jest... Yy, tak, dokładnie mogę normalnie przenosić wodę w kapturze. Mam wszystko podklejone. No i teraz tak naprawdę w następnej warstwie zaczyna się zabawa, w zależności też od tego, co potrzebujemy, tak? Bo teraz w momencie, jeżeli gdzieś maszerujemy, pada deszcz, to przyda nam się jakaś kurtka deszczówka. Tutaj mamy. Tak, bo tu o to chodzi, tak, bo to co mówi Kamil, tak?
Do, do namiotu.
Yy, zaczyna się odchodzić od tego i pokazywać też, bo tak, po pierwsze, zobaczcie, idziecie przez las, zobaczycie taki zakamuflowany w moro yy, namiot, wyjdzie taki, zobaczcie, taki Madej w, tu w chuście, w wojskowych spodniach, no to nie, nie, nie kojarzy się z nożem półmetrowym, zobaczcie, nie kojarzy się to dobrze, dlatego,
Z nożem półmetrowym.
do krojenia chleba.
dlatego, dlatego też ta etyka outdoorowa mówi, że no pokażmy się w tym lesie, to raz, dwa, robimy to też dla własnego bezpieczeństwa z uwagi na to, że no są różne, są polowania, są...
Koła myśliwskie różne, tak.
Ale na zasadzie też narciarzy, tak? Oni też mają być widoczni.
Bardzo dobre porównanie i właśnie o to chodzi. I teraz słuchajcie, w, w dobie konfliktu jest jeszcze tak, że kiedy y, y, to nam też pokazuje Ukraina, walki w mieście. Zobaczcie, jesteście cywilami, staracie się ubierać militarnie, wychodzicie e, w momencie, kiedy miasto jest, no nie daj Boże, oblężone, lub jest jakaś godzina policyjna, lub wojsko stacjonuje generalnie w mieście, wychodzicie do sklepu albo gdzieś chcecie coś jakoś przes- przesmyknąć się, załatwić, ubrani po wojskowemu, automatycznie stajecie się celem dla żołnierzy. Nie jesteście traktowani jako cywile. Więc w, a że bliżej nam tak naprawdę do, może trochę do terenu, ale już zurbanizowanego i miasta, to y, powinniśmy się tak naprawdę ubierać wygodnie, ale jak najmniej rzucająco się w oczy, a nie daj Boże w paramilitarnie czy militarnie, bo to automatycznie dla żołnierzy stajecie się automatycznie celem. Nawet jeżeli wychodzicie przysłowiowo po bułki do sklepu. Więc na to też trzeba zwrócić uwagę, dobierając odzież w dzisiejszych czasach.
Tak, no to jest, to jest raz, a dwa, no tak, w zależności od tego, jaką mamy filozofię, y, tak zwanej starej szkoły, czyli tacy starzy survivalowcy, wyjadacze, przecież to musi być widać, on idzie po mieście, ma przyczepione rękawiczki, e, rękawiczki e, taktyczne przy, przy pasku, albo w drugą stronę, tak? Ja wiem, że mam w głowie umiejętności, wcale nie muszę się obnosić, nie muszę nosić wielkich nerek i tak dalej. To, co widzicie na mnie, to generalnie są ciuchy, znaczy inaczej, te spodnie czasami noszę cywilnie, z reguły noszę w związku z tym, że pracuję w biurze, noszę zwykłe dżinsy. Eee, nerka, którą mam, to jest taka zwykła nereczka, którą można pomylić równie dobrze z jakąś taką nerką dla starszych, dla starszych yy, panów na portfel, tak? Tu mam wszystko, nie noszę ze sobą królika, to jest tak naprawdę kieszeń, w której noszę wszystko, yy, wszystko, co jest mi potrzebne. Proszę, chcecie, to sobie zobaczcie.
To jest tek- Teksara?
Stra- tak, strasznie sztywna kurtka, osobiście zakładam jak muszę, ma bardzo dużo kieszeni, ma rzepki, także jest fajna, ale no tak jak widzicie, trzeba sobie dostosować ją do swoich, yy, do swoich warunków. Na rynku mnóstwo rozwiązań, wszelkiego rodzaju membrany, e, cudawianki.
To jest taka jak ja mam.
Tak naprawdę jak pada deszcz, to za, wystarczy z Decathlonu kupić zwykłą taką pałatkę za parę groszy i też, i też podobną rolę spełni, ponieważ z mojego doświadczenia, e, spokojnie, ja sobie tutaj tak o, e, z mojego doświadczenia wiem, że, znaczy z własnego doświadczenia wiem, że membrana membraną, ale tak naprawdę jeżeli założymy kurtkę przeciwdeszczową w czasie marszu, to i tak się spocimy i tak. Więc tak naprawdę takie moje doświadczenie. Być może faktycznie te kurtki za półtora, dwa tysiące, gdzieś tam ta membrana lepiej będzie pracowała, ale to tak jak mówię, każdemu według potrzeb i według portfela, nie? Generalnie sprawdza się. Oprócz tego mam jeszcze do wędrówki, mam, nie wziąłem jej, mam z North Face'a taką naj, najzwyklejszą um, wodoszczelną. Chodziło tylko o to, żeby zwinąć ją w kulkę i wrzucić ją do, do, do kieszeni, do plecaka. E, To jest warstwa, jeżeli chodzi o wodoszczelność, tak? No to ja mówię, możemy od wojskowych kurtek gdzieś tam po kurtki, rozwiązania gdzieś tam bardziej cywilne, tutaj też, o, na przykład takie. Tu mamy kangurkę, ona też będzie wiatroszczelna, wodoszczelna. Też mamy lżejsze rozwiązanie, wygodne.
E, I to mamy warstwę wodoszczelną, bo tu trzeba, tu, tu trzeba mieć świadomość, że ta warstwa nas ochroni przed wiatrem i przed wodą, tak? Ale nie ochroni nas przed zimnem. Czyli w momencie, jeżeli się zatrzymamy, mamy postój i zatrzymamy się coś zjeść, no to musimy mieć na uwadze, że jesteśmy ubrani cienko, tak? No bo wspomnieliśmy na razie o bieliźnie termicznej, e, wspomnieliśmy o koszulce i wspomnieliśmy o kurtce. Nikt mi nie zwrócił uwagi, że zapomnieliśmy o spodniach. Także na razie zobaczcie, że idziemy bez spodni.
Jesteśmy w samych kalesonach po prostu na razie.
Że idziemy w samych kalesonach, ale to sprawdzałem, czy mnie ktoś słucha i czy ktoś tutaj wytoczy wniosek, dlaczego jesteśmy bez spodni. Ale dobra, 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 także zaraz
Nikomu to nie przeszkadza po prostu, no tyle. No.
wrócimy zaraz do spodni. E, zobaczcie, trzeba mieć na uwadze, że ta warstwa, ona nas ochroni przed wiatrem, ochroni nas przed deszczem, ale nie ochroni nas przed zimnem. Także co możemy zastosować, bo to tak jak ktoś nie zna tematyki, to nie zna tematu, to mówi, że to moro. Także spodnie albo z demobilu, tak jak tutaj widzimy, e, krążą, albo gdzieś tam rozwiązania bardziej ucywilizowane, już tak jak mówię, są producenci, którzy robią na wzór, czyli na przykład Helikon, gdzieś tam Texar, takie firmy robią, tak jak Michał tutaj ma tarnych, ale one już są bardziej e, pod... No to jest akurat ta linia Bushcraft.
Jak rozpalamy ogień, jesteśmy w stanie sobie zebrać do tej pierwszej rozpałki trochę chrustu. Wkładam w jedną kieszonkę całą pełną, pełną kieszeń chrustu. W drugiej mogę jakąś e, mieć jakiś tam, nie wiem, kawałek kiełbasy czy coś na drogę. Nie ma problemu. Nie my, e, wodę, także spoko.
Także tak jak, tak jak widzicie, nie?
Trzeciej wody.
Jedna szkoła, zwykłe takie surowe techniczne, te, surowe spodnie z demobilu. Druga szkoła, y, gdzieś Helikon, Texar, czyli spodnie, y, spodnie. Kolejna szkoła, czyli spodnie techniczne, Decathlon. Rewelacja, mięciutkie, e, wygodne. Zaczynają być tanie, bo tak naprawdę teraz za osiemdziesiąt sto złotych można kupić już takie rozsądne e, spodnie.
Kartona kończy, ale one mają ten plus, że się czuję w nich, jakbym właśnie chodził w samych kalesonach.
Właśnie o to chodzi, nie? I zobaczcie,
Tak, są bardzo wygodne.
I elastyczne też są, tak?
zobaczcie, spodnie...
Tak, są elastyczne, dostosowują się do nogi.
Tak. W spodniach wojskowych wyglądamy fajnie. Czy to jest dobry materiał? No w zależności od armii, tak? No, no, w zależności od tego, jak wojsko dba o swoich żołnierzy, z reguły nie jest to jakiś super wysokich lotów materiał.
A ta szkoła, o której mówiłeś, tej etyki outdoorowej, też mówi o tym, że no, odchodzimy od tych militariów na rzecz takich, powiedzmy, strojów cywilnych.
Słyszy mnie pani?
Ja tak, a on nie wiem. O, o, no, co teraz? Oj, oj, oj. Ale no dobra, patrz. Tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ale co teraz? O tak, idzie patrzysz na klatkę piersiową. Tak, i liczysz. Jak liczysz? Tak nie usłyszysz nic, nawet świstu. Musisz podejść zawsze bliziutko. Na kolanka spokojnie sobie Maja, wiesz, ciach i o, dokładnie. Nic się nie dzieje. Nikt cię nie ugryzie.
Dobra, nie oddycha. Maja, dawaj, ciach, nie oddycha.
Jest.
Dobrze, rozebrać.
Najpierw prawa?
Yy, która ci będzie wygodniej, zaraz zobaczymy. Na środku, ciach. Musi być po środku zielonego. Tempo za szybkie. Tempo za szybkie.
Na, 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 na.
Przez dwie minuty, tak?
Na, na, na.
Właściwie to minimum pięć. A tu u nas w Masłowie to piętnaście dwadzieścia.
Na, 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 na.
Bo taki jest czas dojazdu z miasta karetki. Ona wcale nie musi robić tego sama. Jeżeli prosiłabym jej o pomoc, ja bym jej bardzo chętnie pomógł.
Nie, dlatego...
Jeżeli jesteśmy sami, to jest, naj, jest najgorsza sytuacja wtedy. Natomiast w momencie, kiedy mamy kogoś, kto może nas zmienić, wspomóc, o, oczywiście to robimy, ale je, też jest sposób, w jaki to robimy, bo to nie jest tak, że Boże, Michał, przyszedłeś, dobra, i ona pu, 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 zawija się i idzie. To jest przejęcie na trzy, nie? Na zasadzie takiej, że ja dolatuję, dobra Maja, jak dajesz radę? Maja na trzy, uciskasz, uciskasz. Maja na trzy. Raz, dwa, trzy. Pach. I lecę ja.
Tak.
Zmęczyłem się, dawaj, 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 na trzy. Raz, dwa, trzy.
Tak. Ma sens. Ile jeszcze?
Ona, y, y, o, teraz robisz idealnie. Ile jeszcze? Jeszcze. Pięknie, gratuluję. Jedyne co robiłaś błąd, to nie odpuszczałaś tkanki, tej klatki piersiowej. A w jakimś stopniu?
Ała.
Ale nie dużo, dziewięćdziesiąt trzy procent. Bardzo dobrze, pacjent y, przeżył.
Gratulacje.
Gratulacje. Już ci pokazuję. Podejdź tak jak podszedłeś. Czekaj, mam nóż.
Chodź się o...
Aaaa!
No aż tam!
No.
No dobra. Okej. Niech będzie tak jak mówisz.
Ale to już wtedy nie musiałby reanimować, jak taki.
Halo, proszę panią.
Pani Aniu, Pani Aniu.
Nie.
Przecież wczoraj widzieliśmy się na, na, warzyw, na warzywach w parze.
Ile oddechów?
Nie oddycha.
Nie oddycha, jedziesz.
Ten chwyt ma za zadanie tylko i wyłącznie odciągnąć górną część dłoni od uciskania.
Żeby... Tak. Tak.
Nie, żeby nam było łatwiej przyciskać całą dłonią, tylko od, od, odpuścić.
To żeby było punktowo przyciskanie. Żeby było... Tak.
A tylko i wyłącznie pod tą.
Tak. Ale mówię.
Jak to tam?
dziewięćdziesiąt dziewięć, gratulacje.
Bardzo dobrze, poczekaj, sprawdzamy.
Ale te inne parametry.
Kamil, gratulacje. Zginaj łokci.
Dzielimy się na kilka grup po pięć osób. Po
Ile was jest? Stajemy.
W szeregu zbiórka.
W szeregu zbiórka.
Jak na W F.
Jak na W F. Jak stoisz tak, to jak żyrafa. Jak głowę jak żyrafa, dobra?